Cześć, witajcie na kanale Świat Klaudii. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić bransoletkę z gumek. Będzie pokazane, jak ją rozpocząć, zakończyć i jak robić pomiędzy. Tutaj mamy, leżą nam czterdzieści dwie gumki. Poka- tutaj mamy pełno kolorów. To jest bransoletka z trzydziestu trzech gumek, to jest czterdzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden gumek. A teraz pokażę Wam, żeby nie przedłużać, jak zrobić bransoletkę. Zacznijmy od różowego. Nikt, yy, można zacząć od jakiego koloru się chce, można wybrać, jaki kolor się chce. Mam taką procę. Yy, mamy dużo rzeczy w tym zestawie. No, można powiedzieć, by, że aż ba, za dużo, ale no i można robić z bardzo dużą ilością osób. A właśnie, pokażę tak. E, robimy taką ósemkę. O taką. E, chciałam Wam tak pokazać. To tu robimy o, o tak. Taką samą ósemkę robimy tu. No i mamy tutaj ósemkę na procy. Widzicie? Tu robimy hop. Yy, trochę tu trzeba przesunąć. To zawsze tak się robi na początku. Wiecie. Tutaj jest jeszcze jedno. I robimy hop. Tutaj, żeby, bo tutaj jest trudno bardzo tu, tu chwycić, dla mnie przynajmniej, dla kogoś może być łatwo. A tutaj jest takie wgłębienie, więc ja to robię od tyłu. Hop, hop. Teraz daję, przesuwam to w dół i biorę kolejną gumkę. I tak ciągle, ciągle i ciągle. Pokażę Wam, tro-, jak trochę zrobić ten warkoczyk i przejdziemy do zrobienia końca. Tutaj dajmy jeszcze jedną gumkę. Widzicie? Teraz to tak wygląda, ale jak zrobimy więcej, no umówmy się, że pokażę Wam to, jak zrobię już cały różowy. Zawsze pamiętajcie, żeby były dwie gumki, znaczy trzy gumki na procy, albo na przykład na takim czymś, żeby to ładniej wyglądało. I nigdy nie zapomnijcie, żeby nałożyć to, bo mi się raz to nie powiodło i właśnie bardzo źle to wyglądało w jednym miejscu. Tu jeszcze jed-, no więc raczej radzę pilnować, aby gumki były po trzy na procy, bo straszliwie potem to jest brzydko. Jak, no, nawet jeśli byście mieli długi rękaw, to wtedy nie będzie Tego aż tak widać, tylko możecie pokazać dobrą część bransoletki. Ale nawet jeśli, bo to była moja pierwsza bransoletka, której mi się tak nie udało, w, w jednej też mi się nie uda, ale jeśli spróbujecie i spróbujecie jeszcze raz, możecie próbować aż do skutku. Jeśli mm, nie będzie Wam się udawać, możecie poprosić dorosłych o pomoc, jeśli się zgodzą. Yy, tutaj ja, żeby to, to wiedzieć, trochę musiałam tam popatrzeć gdzieś i, i raz koleżanka mi pomogła i no już umiem, patrzę. Tu wygląda to tak. To jeszcze jeden różowy damy i koniec z tym. I pokażę Wam, jak to zakończyć. Oczywiście to nie musi być takie krótkie, może to być naszyjnik, może to być różne mm, rzeczy. To wygląda tak. A tutaj mam już takie, taką długą. Tutaj yy, brakuje nam jednej gumeczki. O, tej nam brakuje. Mi się tu zgubiła, więc... O, tak, to była ta. To nakładamy... O. A żeby to zakończyć, to trzeba tak zrobić. Też taką ósemkę, jak robiliśmy na początku. Czyli hop i gotowe. Widzicie? Tutaj robimy, y, jeśli komuś jest łatwiej od przodu, jeśli komuś jest łatwiej od tyłu, można robić od jednej strony i od drugiej strony. Przekładamy to tu i tu. Teraz mamy jeszcze dwie gumeczki na tym. To tą przekładamy tu i tu. Ja zawsze to jeszcze ciągnę w dół, żeby to było takie jeszcze bardziej o, ustabilizowane. Biorę to i bo takie no trudno jest mi założyć, więc robię tak. Weźmiemy jeden haczyk z mojego, naszego zestawu i to jest naciągnięte. I teraz mamy już takie. Tutaj mamy to z tego rozpoczęcia. To też możemy to tak naciągnąć. O! I też to tak wkładamy. O, i to koniec naszego odcinka. Pozdrawiam Maję, Lilę, Julcię, Amelkę, Pawła, Filipa, Nadię i wszystkich naszych widzów. To do zobaczenia. Pa!